Cześć i czołem! Witamy Was w naszych dzisiejszych szybkich, oscarowych, krótkich relacjach na temat tego, co się wydarzyło, co śmiesznego się wydarzyło, chociaż o tym może troszkę mniej. No i oczywiście opowiemy sobie o samych Oscarach, które przecież są bardzo ważne w tej nagrodzie. A więc tak, jesteśmy po 92. ceremonii wręczania Oscarów. Zdarzyło się bardzo dużo interesujących rzeczy, a tak naprawdę było jak co roku. Czyli nudno, nijako i śpiąco. Zdarzyło się na pewno, może nie parę zaskoczeń, ale jedno zaskoczenie takie większe. A poza tym większość rozdań oscarowych współgrała z tym, jak przewidywania sobie wcześniej głosiły, jak wcześniejsze nagrody sobie głosiły, typu BAFTA, Złote Globy, czy dzień wcześniej odbywający się Festiwal Niezależnych Filmów, Spirit Awards. No i tylko namieszał nam tu pan Bong, Koreańczyk, ze swoim Parasite i podziałem na klasy. Było nudno, ale dla tej nudnej, corocznej, panującej atmosfery oscarowej, dla tej całej właśnie równowagi powstały jak zwykle fajne, interesujące zdjęcia, na których podziwiać możemy m.in. naszą polską ekipę próbującą zwinąć dużego złotowego rycerza, czy pana Bonga przykucającego ze zmęczenia. Zdjęcie zrobione w dosyć tendencyjny sposób, bo po jego wcześniejszych zapowiedziach odnośnie wygrania pierwszego, drugiego i trzeciego, a potem i czwartego, ostatniego już Oscara, gdzie za każdym razem wręcz razem zapowiadał, że teraz to już jest ten czas, że może napić się drinka jednego, drugiego, trzeciego, a potem pić do samego rana. Zdjęcie zrobione w sposób tendencyjny, bo wyglądało tak, jakby pan nasz Bong Koreańczyk się skończył przedwcześnie. Oczywiście nie skończył się i żył, nawet wygrawerował swojego Oscara i potem dopiero poszedł się bawić. Przechodząc do polskiej ekipy, fragmenty materiałów prezentowanych, na których była prezentowana, raczej pokazywały, że świetnie się bawią, wykorzystują czas spędzony tam, no i po prostu są tak jakby na takim filmowym urlopie. Nic więcej ugrać raczej nie mogli, ale też bardzo fajnie, że zostaliśmy nominowani, mimo tego, że nie było to przewidywane i okazało się sporym zaskoczeniem.
I mimo tego, że może i Boże Ciało nie zasługiwało na miano najlepszego filmu w kategorii międzynarodowej, ale bardzo miło, sympatycznie i fajno, że nasi potraktowali to w taki luźny, swobodny sposób i po prostu dobrze się bawili, no bo o to w tym chodzi. A nie wszyscy na ceremoniach oscarowych potrafią się dobrze bawić, no bo też czasami ciężko się tam dobrze bawić. No więc nagrody nagrodami, największym przegranym okazał się oczywiście Irlandczyk, który z 10 nominacji zdobył dosłownie 0 nagród oraz niestety historia małżeńska. No, bardzo jest z tego powodu smutno, bo niestety obraz stworzony, wyprodukowany przez Netflixa no nie spełnił pokładanych w nim nadziei i niestety nie dostał nagrody istotnej. Drugim małym rozczarowaniem są Małe kobietki, którym udało się zdobyć jedynie jednego Oscara za kostiumy. Nie udało się za scenariusz adaptowany, nie udało się za najlepszy film i nie udało się za reżyserię, chociaż samej Grety Gerwig nawet w nominowanych niestety nie było. No i smutno, bo i Noah, i Greta jako najpiękniejsza i najcudowniejsza para filmowa Hollywoodu, no niestety wyszli prawie że z niczym z tej gali. A szkoda, bo i jeden, i drugi film był naprawdę nagród warty. Przechodząc dalej. Kolejne niezaskoczenia to oczywiście Renée Zellweger za najlepszą aktorkę pierwszoplanową, która zadziwiła przemową, która nie do końca przemową była, a może była w sposób zbyt bardzo chaotyczny, bo tak naprawdę nikt nie wie, o czym sama Renée chciała w tej przemowie powiedzieć. Tam było wszystko i nic. Kolejny faworyt i lider pośród wszelkich zakładów bukmacherskich, Joaquin Phoenix, również wygrał w przewidywanej kategorii, zdobył Oscara. Tyle, że tym razem była to bodajże, myślę, że tak, że według nas najbardziej poruszająca i atrakcyjna przemowa Oscarów, a poza tym Phoenix wykorzystał ten moment do przekazania ważnych i istotnych dzisiaj treści w duchu ekologicznym, a udało mu się również wsnuć do tego bardzo dużą dozę naturalności, a przynajmniej ja miałam wrażenie, że to było w pełni naturalna przemowa i płynąca mu prosto z serca, zwłaszcza końcówka, która odnosiła się do tragicznie zmarłego młodszego brata Phoenixa. Przechodząc dalej, może powiedzmy chwileczkę, zatrzymajmy się chwilkę przy 1917. 1917, jak wiemy, już zdominowało Złote Globy i raczej pędziło już na przodzie tej stawki po kolejne Oscary, a jak się okazało, no niestety nie za wiele tutaj zdobyło. Zdobyło 3 Oscary w kategoriach technicznych i nic poza tym. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo jest to film, w którym Roger Deakins jako operator kamery Faktycznie na Oscara za zdjęcia zasłużył i jest to jego popis, naprawdę ogromny popis talentu tego faceta. Ale jednocześnie jeśli chodzi o samą wartość emocjonalną i sposób nakreślenia fabuły, to nie przekazuje on jakiś bardziej, nawet może nie chodzi o istotne treści, ale nie oddziałuje po prostu na mnie tak jakbym chciała, żeby oddziaływał. No po prostu te emocje są tam niewygenerowane na tyle, na ile bym chciała. Chociaż technicznie jak najbardziej zasługuje i porywa pod względem technicznym. 92. ceremonia Oscarów zasłynęła również jako gala o najmniejszej jak dotąd oglądalności. Teraz wiele osób próbuje jakby zwalić winę na to, że jest to winą Parasite, winą tego, że wygrał i w konkursie brał udział film, w głównym konkursie, w głównych nagrodach, kategoriach nominowany był film zagraniczny i do tego wymagający od amerykańskich odbiorców oglądania go z napisami, gdzie wielu wyraziło wobec tego duże poirytowanie. I przez to traktowany jest tak powierzchownie jako właśnie tak, jako ta gala najmniej atrakcyjna, przez to, że dla Amerykanów ona była przez to najmniej atrakcyjna, że zdobył nagrody film nieamerykański. Jednakże to raczej tutaj w tym bym nie pokładała tych wszystkich, składała w tym miejscu tych wszystkich problemów i spychała winę po tej stronie, bo jest to bardzo naprawdę powierzchowne traktowanie tego tematu i tak naprawdę chodzi głównie o to, że ta gala była nudna. W zeszłym roku mieliśmy galę, w której wydarzyło się może nie dużo, ale o wiele więcej atrakcyjnych rzeczy. Mieliśmy Lady Gaga, mieliśmy Bradley'a Coopera, mieliśmy The Star is Born, Narodziny Gwiazdy, które były jednym z szerzej komentowanych filmów. No i mieliśmy piosenki z tego filmu, gdzie i Lady Gaga, i Bradley Cooper zaśpiewali i to faktycznie mogło przyciągnąć dużą część widowni. No a po drugie, w zeszłym roku mieliśmy nominowaną do najlepszego filmu i Czarną Panterę, która mogła też przyciągnąć przed telewizory tę młodszą widownię i fanów komiksów oraz generalnie całej popkultury, gdzie mogła sobie część widzów wierzyć w to, że ta Czarna Pantera faktycznie coś tam zdobyć może. Oczywiście tak się nie stało, całe szczęście, ale widać też taką powolną zmianę organizatorów całej gali i w tym roku również, że tak powiem, przedstawicielem tego takiego popkulturalnego kierunku kinowego mógł być sam Joker, który również był nominowany w kategorii najlepszego filmu czy za reżyserię.
Jednocześnie nic dziwnego, że gala ma coraz mniejszą oglądalność, gdyż no po prostu ona jest jakby zakorzeniona w latach ubiegłych, w latach powiedzmy nawet 90., gdzie to telewizja stanowiła o popularności danego tworu. Teraz się przekładamy na wszelkie platformy streamingowe i tak dalej, więc w końcu może, jeśli będzie ogólnodostępna sobie w internetach tak zwanych i każdy w każdym miejscu globu będzie mógł ją swobodnie obejrzeć, to raczej z większym prawdopodobieństwem zakładam, że ta popularność wzrośnie. Tym bardziej, że mam wrażenie, że galą zainteresowani są bardziej ludzie spoza Ameryki niż sami Amerykanie. Co też jest swoistą ciekawostką, bo gala jest po prostu nudna i nic w tym dziwnego, że jest nudna, bo zawsze, zawsze z tą nudą była utożsamiana. I jest też po prostu długa, więc męczy. I sam sposób jej prowadzenia też już jest troszeczkę zbyt, powiedzmy, tradycyjny do tego, jak są w tych czasach prowadzone większe nawet festiwale, nawet te bardziej poważne, luksusowe, powiedzmy. Jest ona zbyt zatwardziała, zbyt taka zatwardziała w tych starych czasach, no i tym takim ramotnym podejściem po prostu odpycha i starszych, i młodszych widzów. Skupiając się na całej ogólnej jakości gali i jakichś bardziej żartobliwych wstawkach, to jak zwykle było troszeczkę żenująco, było momentami bardzo cringe'owo, jak powiedzmy Rebel Wilson, która wystąpiła z kolegą z filmu The Cats, przebrana razem z nim za dwa koty. I oni udawali na scenie koty, jednocześnie wręczając nagrody w przebraniach kotów. No i wręczyli te nagrody, już nie pamiętam dokładnie, za co to było. I zabawne było na pewno to, a troszeczkę chyba też żenujące, że ci, którzy wygrali, odbierali z rąk Rebel i jej kolegi przebranych za koty nagrodę. To troszeczkę kuriozum, no bo z jednej strony Oscary kreują się na nagrody poważne, choć wiem, że takowymi nie są, a z drugiej strony mamy koty wręczające nagrody. Ale no, dla takich scen warto oglądać Oscary, bo nawet takie momenty zażenowania i troszeczkę nietrafienia, powiedzmy delikatnie, przykuwają najbardziej do ekranu. No i takim zaskoczeniem też był występ Eminema, który zaśpiewał piosenkę, za którą został nagrodzony Oscarem za ósmą milę, to już ponad 10 lat temu. Wtedy tej nagrody nie odebrał, bo był przekonany, że tej nagrody nie dostanie, więc się na Oscarach nie pojawił, chociaż są też inne wersje tej historii. No ale tym razem się pojawił i po prostu zaśpiewał piosenkę, za którą dostał te 10 plus 10 lat temu nagrodę. Okej, to zmierzając ku końcowi. Największe zaskoczenie tegorocznej gali oczywiście Parasite i Bong, koreański reżyser, który do tego jest tak przeuroczy i tak przesłodki w cieszeniu się całą tą otoczką, że no nie sposób go po prostu nie lubić. Kolejny plus to przyjaźń Bonga i przyjaźń Waititiego, którzy zapowiadają się na najbardziej sympatycznych i wychillowanych reżyserów, którzy mają jakikolwiek związek z Hollywoodem, no i są coraz szerzej znani. <clears throat> Kolejna rzecz, przyjaźń Brada Pitta i Leonardo DiCaprio, którzy od czasu Pewnego razu w Hollywood wydają się nierozłączną parą. Rozczarowanie? Chyba po prostu cała gala, która jak co roku uważana jest za rozczarowanie, ale z drugiej strony, czy można uważać ją za rozczarowanie, jeśli to dosłownie wiemy, czego możemy się spodziewać? W sumie nie jest to jakieś praktycznie jakiekolwiek zaskoczenie. Więc to może tak rozczarowania naprawdę nie było. Ja bym tylko od siebie powiedziała, że dla mnie rozczarowaniem było wręczenie nagrody Renée Zellweger, chociaż nie widziałam filmu Judy, ja po prostu <laughs> smutno mi było, że nie dostała jej Scarlett, która była nominowana w dwóch kategoriach, gdzie wykreowała w jednym i w drugim filmie dwie świetne i jakże różne od siebie kreacje. Jedna bardziej teatralna, jedna bardziej filmowa. No i sama Saoirse Ronan, no i Florence Pugh, jak już tak lecimy. No ale Laura Dern w kategorii aktorki drugoplanowej, nawet jeśli nie zasłużyła do końca, bo była po prostu, odtwarzała powiedzmy charakter z Wielkich Kłamstewek, to Laura jakkolwiek za to, co prezentuje na ekranie od swoich początków, zasługuje na te nagrody po prostu tym, co <laughs> sobą reprezentuje. No i tyle, no żegnamy się z wami po 92. ceremonii Oscarów, za rok 93. Mam nadzieję, że będzie już o wiele ciekawiej, bo w natarciu na horyzoncie pojawia się Zmierza do nas i Tenet od Christophera Nolana i Duna, która mam nadzieję zrobi spore zamieszanie w kategorii filmów science fiction, chociaż bardziej jej bliżej może i do fantasy niż do samego science fiction. No i tak, do usłyszenia, do zobaczenia.